Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Go Battle League. Dzisiaj zobaczymy sobie kolejne walki w Great League i mam dla Was w dzisiejszym odcinku nowy zupełnie team, który dosłownie miażdży przeciwników. No mam parę przegranych, no ale wiadomo, <laughs> nie ma teamu, który poradzi sobie ze wszystkim. Także dzisiejszy team to jest Azumarill z atakami Bubble na faście, Ice Beam i Hydropompa. Do tego Venusaur z atakami Vine Whip, e, Sludge Bomba i Frenzy Plant, atak z Community Day. I na koniec mamy Marowaka, Alolańskiego, Fire Spin, e, Bone Club. <laughs> Zawsze zapominam ataków Pokemonów. I Shadow Ball oczywiście. Także ten team od praktycznie dwa tysiące sto coś. Dzisiaj dobijam dwa i pół tysiąca, także praktycznie rank dziewięć może mi się uda wbić, zobaczymy. I teraz przejdźmy sobie do walk. A, i ci, co chcieli zobaczyć Hitmonchana z Ice Punchem, mam złą wiadomość, bo czyściłem telefon po prostu z pamięci, bo walki e, przestały mi się zapisywać, miałem błąd nagrywania ekranu i po prostu wyczyściłem telefon, to co nie potrzebowałem. I przez przypadek <laughs> zamiast usunąć te walki z Fire Punchem, to usunąłem z Ice Punchem, także do tego odcinka już niestety nie będzie. Także z góry sorka za to, ale jest nowy team, walki oglądamy. Także Azumarill na starcie e, tutaj kontra UMBREON, więc no mamy Play Rougha, tak może mieć Azumarill, więc ludzie zazwyczaj się z tego tutaj matchupu wycofują, od razu zmiana na Registeela. My mamy kontrującego go Marowaka, że tutaj Flash Cannon jest rezistowany przez Marowaka, także no bez żadnych tarcz i oczywiście e, no <laughs> tutaj możliwe, że będę chciał jakoś pozbyć się jego tarcz i może zrobię przez to swoją, bo oczywiście chcemy jak najmniej życia, żeby miał Marowak na tego Umbreona, który jest tam z tyłu, bo no wiadomo, poradzi sobie z nim e, nasza Azumarill. Także tutaj widzicie, no nie robię do końca, żeby jeszcze tutaj naładować, nie robię Excellenta oczywiście na, na Bone Clubie, żeby jeszcze się naładować. Tutaj wiadomo, mogłem iść na Shadow Balla, no jest rezistowany, ale no troszeczkę tam więcej nada-, zadaje obrażeń niż <laughs> tutaj Bone Club. E, ale udało mi się jeszcze jednego Bone Cluba rzucić, także no dodatkowe jakieś tam obrażenia oczywiście tutaj zostały zadane. Wchodzi Meganium, my mamy na Meganium e, Venusaura z Sludge Bombą, więc tutaj Earthquake nam za dużo nie zrobi. I tutaj idziemy na Bite'a, bo przeciwnik ma <laughs> dwie tarcze, więc musimy się pozbyć tarcz. Także Frenzy Plant zblokowany. Bardzo dobrze, zachowaliśmy troszeczkę energii. Tutaj zrobię ja tarczę i teraz już bez żadnej zabawy Sludge Bomba, bo przeciwnik prawdopodobnie będzie chciał sobie zostawić tą jedną tarczę na jeszcze... Uuu, poszedł na drugą tarczę. No to nie, to, to już, już nie miał tutaj szans. Także no, musimy pozbyć się tej Meganium, tak? Ice Beam, Ice Beam by nas ban... No, po prostu by ją yy, pocisnął, ale tutaj piękna zmiana <laughs> ze strony przeciwnika. Sludge Bomba wpada w Umbreona. Umbreon tutaj z Last Resortem, tak? Nie używajcie Dark Pulse'a ani Foul Playa na Azumarill, bo <laughs> no to za dużo tutaj wam nie da. Także Ice Beam, bo wiem, że z tyłu jest Meganium, także będę potrzebował drugiego. No Hydropompa by po prostu go dobi-, dobiła, a Ice Beamem tutaj zadałem mu troszeczkę życia. Jeszcze mogłem zrobić raz, dwa, a chyba idę na farm down całkowity, tak. I teraz Ice Beam wpada w Meganium. Ona chyba jeszcze przeżyje, no bo to jest Meganium, to jest naprawdę tank. Także jak widzicie, jeszcze jednego Ice Beama udało mi się puścić i wygrana walka. Także yy, dwa zero, czy to jest na jeden zero? Możliwe, że dwa zero, zaraz zobaczymy. Także Hypno tutaj kontra Azumarill. Hypno może mieć tak Thunder Puncha, więc no czekamy, zobaczymy, jaki tutaj jest moveset. Pierwszy, yy, nie robię tarczy. Jeżeli jest Thunder Punch, no to spoko, będziemy wiedzieć, że będziemy tutaj musieli zblokować drugi. Mały lag. Tutaj idziemy na bite, tak, no bo na pewno przeciwnik będzie chciał zachować sobie Hypno, żeby jeszcze te Thunder Punche tutaj puścić, więc rzuciliśmy Ice Beama, nie Hydropompę. Teraz tutaj Thunder Punch zblokowany przeze mnie. Zmiana na Azumarill ze strony przeciwnika, no ale my mamy tutaj Venusaura, który ładnie e, przebija po prostu fastami, tak, szybciej załadowuje się niż, Mega, fu, niż Azumarill. Tutaj przeciwnik no troszeczkę z, e, wolny switch z mojej strony, więc ta energia tutaj przeciwnika troszeczkę była większa. Tutaj jak widzicie e, jest po prostu no, e, C M P tie, więc Ice Beam przeżył. Venusaur, się zdziwiłem w sumie, <laughs> że przeżył. Także Azumarill dobita. Tutaj pewnie wejdzie e, Hypno, żeby mnie dobić jednym Confusion, więc generalnie spoko. Teraz już jest bez tarcz, więc mamy e, hydropompę załadowaną. Tak, nie używamy energii na Poxa, który no, na którego jesteśmy nie super efektywni. Zawsze lepiej zachować tą energię, jeżeli przeciwnik się zmienia i Na następny po prostu raz tutaj te wtedy użyć tego. I wchodzi. Hydropompa oczywiście nie dobiła naszego, naszej ten, fu, Hypno. <laughs> Sorka. To jest właśnie to, że na szybko trzeba komentować, więc <laughs> jest ciężko, także musicie mi wybaczyć. Tutaj Shadow Ball wystarczył, tak, no spodziewałem się generalnie Registeela z tyłu, ale no był Venusaur, także no Fire Spiny zadają bardzo dużo i do tego jeszcze Shadow Ball, tak, a Frenzy Plant i Sludge Bomba no nie zadałyby za dużo. Tutaj tu jest team Kaleba, to co widzieliście poprzedni odcinek, także <laughs> na pięć, pięć razy spotkałem się z tym teamem i przegrałem tylko pierwszą, bo nie wiedziałem, jak to rozwiązać. Później już ogarnąłem temat, więc jak widzicie, szybka zmiana, tak, przeciwnika na SHIFTRY, ja szybko się zmieniłem na Marowaka, Fire Spiny super efektywne, więc praktycznie cisną tutaj <laughs> naszego, znaczy nie naszego przeciwnika SHIFTRY, tutaj Bone Club, no chciałem pozbyć się jednej tarczy, przeciwnik tej tarczy nie zrobił, więc farm down do końca. Mamy, nie mamy tarcz w ogóle, przeciwnik ma dwie, więc musimy tutaj pokombinować. Przeciwnik wie, że mamy Shadow Balla załadowanego, więc idzie Bite, Bone Club. No nie zadałby za dużo, ale no <laughs> tutaj przeżyjemy tego Sky Attacka. Także teraz e, raczej przeciwnik będzie chciał sobie tą tarczę zachować na następnego poka, czy nie? Nie, nie zachował. Także pada Marowak, nie ma tarcz. Wchodzimy tutaj Azumarill i jak widzicie, szybciej zmieniłem się niż przeciwnik na Meganium, bo wiedziałem dosłownie, co on zrobi, ale jak on by się skapnął i zostałby tym Skarmorym na meczu z Venusaurem, to oczywiście by wygrał. Także tu miałem przewagę energii, szybciej załadowałem się z Sludge Bombą, teraz tutaj szybciej oczywiście załaduję się do Frenzy Planta, dobijamy Meganium, no i mamy praktycznie całe życie na naszej Azumarill kontra Skarmory. Także no tutaj Sky Attack wpada. Naprawdę, <laughs> no później jak oglądałem, mówię przez chwilę, matko, co ja zrobiłem? <laughs> Ale na szczęście się zmienił na tą Meganium ze Skarmorego, także no duże, duże szczęście, ale tak jak mówię, no spotkałem cztery razy, pięć razy ten team i tylko pierwszą walkę przegrałem, bo nie, nie wiedziałem, jak się chwycić. Tutaj najszyb-, najszybsza walka w mojej karierze z Go Battle League, Sableye zmiana na Lanturna i my się zmieniamy na Venusaura i przeciwnik wyszedł. Rage Quit. No nie miał szans praktycznie. No nie wiadomo, co było z tyłu, no ale można założyć, że REGISTEEL, także mieliśmy wszystkie kontry na niego. Tutaj e, lead dobry, wygrany przeze mnie, tak, Azumarill, zmiana na Deoxysa e, Defense.
Więc no tą Azumarill potrzebujemy oczywiście na tą Altarię później. Więc tutaj bez żadnych tarcz, żeby, no na razie bez żadnych tarcz, no potrzebujemy pozbyć się tego e, Deoxysa Defense, tak, bo no wiemy generalnie, że zaraz wróci tutaj nasza Altaria i jednym Sky Attackiem nas tutaj pociśnie, więc no jak najniższe życie, żeby było tutaj farm down. <laughs> Spawciu style. Wchodzi, tu dobry przeczytał przeciwnik, bo byłem pewien, że wróci Altaria, wrzuciłem Sludge Bombę w Registeela, więc no lepiej wrzucać oczywiście Frenzy Planta, no ale mamy tutaj przez ten farm down dużo, dużo energii, także jeszcze jeden Frenzy Plant z mojej strony. Prawie doszliśmy do drugiego, także generalnie tutaj Flash Cannon nas dobija, wchodzimy Marowakiem e, alolańskim i zmiana oczywiście przeciwnika na Altarię. My się w tym momencie zmieniamy na e, Azumarill. Tarczy nie używamy, bo ten Sky Attack no, nas tak za bardzo nie pociśnie. Teraz nie wiem, ile przeciwnik ma tarcz, nie pamiętam czy dwie, czy jedną, nie pamiętam, dwie miał. Także no tutaj walka Sky Attack kontra nasz Ice Beam. Tutaj na pewno pójdzie druga tarcza. Teraz tą, ten Sky Attack zblokujemy oczywiście, żeby nas tutaj e, no, nie sfarmiła Dragon Breathami. <laughs> No nie wiadomo, czy byśmy doszli do tego Ice Beama, więc tutaj szybciej doszliśmy my do Ice Beama, więc super efektywny na Flying i na Smoka, także spoko. No i szybka zmiana na Marowaka, który miał już naładowanego Bone Cluba. Wchodzi Bone Club, nie dobija zupełnie Registeela, tutaj no jeszcze jego jakieś tam ratunkowe Flash Cannony, które są no, zrezistowane. I jeden Fire Spin, drugi Fire Spin i koniec. Także tutaj wygrana, chyba to jest wygrana numer pięć, tak, także pięć zero. Poszedłem wczoraj, <laughs> nice. Bardzo, bardzo się cieszę, bo no, chcę wbić ten rank dziesięć do końca e, sezonu pierwszego. No mamy jeszcze sporo czasu, za niedługo Ultraliga, no ale to wiadomo, <laughs> lepiej szybciej ten rank wbić i być jak najwyżej niż później się stresować i <laughs> po prostu e, no, będąc blisko tak i no, nie dać rady do rank dziesięć dojść, no, no to będzie takie no szkoda, tak? Także tutaj byliśmy trzysta, dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy, także czterdzieści sześć punktów, pięć zero sweep nam dał i tutaj mamy kolejne pięć walk tego samego dnia, czy to było już z dzisiaj? To chyba było już z dzisiaj, bo dzisiaj zacząłem walczyć. Później miałem troszeczkę lagi, więc tutaj Azumarill kontra Galvantula, także zmiana na Marowaka, wchodzi UMBREON. No UMBREON temu teamowi, no w sumie mamy Azumarill, tak, i zazwyczaj boją się, że mamy Playrougha, więc <laughs> uciekają z tego. Tutaj Dark Pulse nas nie dobija. Tak jak widzicie, po pierwszej walce, gdzie walczyłem z Umbreonem, stwierdziłem, że będę jednak walił tutaj Shadow Ballem, także Shadow Ball nawet, nawet spore obrażenia, tak, chociaż jest rezystowane, no ale Shadow Ball generalnie jest kozak. Także wchodzimy tutaj, Azumarill wracamy. Przeciwnik oczywiście Last Resort, tak jak mówiłem, nie żaden tam Dark Pulse czy Foul Play, zmiana na Galvantule. Tutaj no, chcę pozbyć się jego tarcz, więc jestem blisko Ice Beama, a w razie co może się tutaj pozbyć e, tego Umbreona nasz Venusaur, więc tutaj pierwsza tarcza. E, tutaj teraz zachowamy Azumarill, tak, zblokujemy, szybka zmiana, e, jeszcze tam jeden bubble, szybka zmiana, żeby dobić przeciwnika. Tutaj chyba nie wiedział, o co chodzi. E, także no, nie zdążył się ani do, ani do Discharge'a załadować, ani e, do co tam, Energy Balla chyba ma Galvantula. Także wchodzi Dark Pulse, my mamy już naładowanego przez to, że sfarmiliśmy Galvantule e, Frenzy Planta. Tutaj Frenzy Plant puszczony i z tyłu jest Lucario, także dosyć ciekawy team, no ale jakoś sobie tutaj z tym teamem poradziłem. Także tu nie mam tarcz. Tutaj będzie chyba Power Up Punch, także przeżyliśmy. Szybka zmiana na Azumarill, mam już praktycznie zaraz hydropompę. No przeciwnik pewnie miał Shadow Balla, więc no doszliśmy po prostu szybciej do hydropompy niż on i G G sześć zero. <laughs> Kolejna wygrana. Także tutaj przeciwnik kolejny, Breloom, <laughs> to byłem w szoku, że Breloom się tutaj pojawił, no ale to jest w miarę dobra kontra na Azumarill, więc szybka zmiana na Marowaka Alolańskiego. Tu nie wiem, czemu przeciwnik tak wolno się zmienił, ale już praktycznie mamy naładowanego Shadow Balla. Wchodzi Shadow Ball bez tarczy w Azumarill. A że tutaj miałem dosyć dużą przewagę energii, chciałem pozbyć się jego tarcz, więc no, wiedziałem, że tutaj hydropompa musi e, mnie dobić, także no, troszeczkę e, taki zrobiłem myk, żeby po prostu no, zużyć, on zużył swoje tarcze. Tutaj Bone Club nieudany, jakby ten Shadow Ball wszedł, to by było super. Ale naładowaliśmy się do kolejnego Bone Cluba. Ten Bone Club, no już jeżeli chce, przeciwnik zblokowany, tak żeby przeżyła Azumarill. Wchodzi e, nasz Venusaur tutaj, kolejna wolna zmiana ze strony przeciwnika. Seed Bomba no praktycznie no, nic nam nie zrobiła, także no, e, Dynamic Puncha ten Breloom tutaj ma, więc jeszcze parę tam e, Vine Whipów, żeby naładować sobie energię na kolejnego poka. Tutaj widzicie, już miałem naładowanego następnego. Wchodzi Dynamic Punch, rezistowany, ale no dosyć spore obrażenia. Tutaj, e, no jak widzicie, przesadziłem troszeczkę z energią, bo przeciwnik zdążył naładować się do Seed Bomby. Nie wiem, czy by mnie dobiła, ale no już zaryzykowaliśmy, zrobiliśmy drugą tarczę. To dobija Brelooma. Tutaj chciałem szybko się zmienić, oczywiście Go Battle Lag, szybko się zmienić na e, coś innego po prostu. Mieliśmy już praktycznie Frenzy Planta załadowanego, wszedł REGISTEEL, zmiana przeciwnika na, żeby puścić po prostu hydropompę naszego Azumarilla. Bez tarcz jesteśmy, więc no ja już tutaj mam kolejną hydropompę. I tutaj troszeczkę ryzykowny e, tutaj deal z mojej strony, bo no ten Flash Cannon w tym momencie by mnie nie dobił. Tak, przeżyjemy tego Flash Cannona i mówię, nie no na pewno dojdę szybciej niż on do drugiego e, hydro, hydro, pfu, hydrokanona, do hydropompy oczywiście. I on dochodzi szybciej i mówię, matko, przegram. <laughs> Flash Cannon nas dobija i wchodzi e, Frenzy Plant naładowany Venusaur i to wystarcza, e, żeby, no chciałem jeszcze szybko zmienić się na Marowaka, żeby w razie co Fire Spinem walnąć tam jakieś obrażenia, ale no Frenzy Plant wystarczył, także fuks. <laughs> Mogłem szybciej się po prostu zmienić, e, przyjąć Flash Cannona oczywiście tak, takie zrobić taką trzecią tarczę, jak to mówią. Tutaj Whiscash kontra e, Azumarill nasz, także no zazwyczaj dochodzę do oczywiście do hydropompy, żeby tutaj przeciwnik wiedział, tak, bo to jest siedem e, bubble'ów e, do hydropompy bez tarczy, także no zdziwiłem się, że tutaj przeciwnik, no bo no, mad bomby nam tutaj za dużo nie zrobią. Teraz zmiana z jego strony, także no, do, do, naładowaliśmy się do Ice Beama, pozbywamy się jego tarczy, bo tutaj Victreebel oczywiście by tego nie przeżył, do tego jeszcze Shadow, wchodzimy Marowakiem, tutaj Fire Spiny, widzicie, no <laughs> dosłownie cisną <laughs> Victreebela, tutaj tarczujemy, chociaż tutaj Acid Spray, no to by nas nie dobiło, ale no jesteśmy super naładowani energią. Wchodzi Whiscash, także przeciwnik wie, że będę chciał tutaj Shadow Balla, także bite poszedł <laughs> dobry z mojej strony, teraz przeciwnik już tych tarcz nie ma i tutaj podejrzewam, że on powinien szybciej się naładować do Mad Bomby, chociaż no nie wiem, ile miał energii, ale no ja dochodzę do Shadow Balla, Shadow Ball dobija naszego tutaj E, Whiskasha, jakieś tam obrażenia jeszcze Fire Spinem, nie zdążyliśmy do Bone Cluba się naładować. Teraz tutaj piękny swap z mojej strony, żeby dojść do <laughs> hydropompy, chociaż do tej hydropompy i tak nie dojdziemy. Stone Edge wchodzi w e, Venusaura, tu mamy Frenzy Plant raz, także tam jakieś spore obrażenia. Tutaj Frenzy Plant generalnie z kozak y, atakiem, także no, już widzicie czerwone życie y, Bastiodona. Bastiodon oczywiście Flamethrowerem nas dobija i my mamy no już, no wiedziałem, że nie dojdę do hydropompy, ale podejrzewałem, że wystarczy Ice Beam, żeby dobić tutaj tego Bastiodona i kolejna wygrana. Teraz nie wiem, czy to jest siedem zero czy osiem zero, także no idzie streak. <laughs> Bardzo, bardzo dobrze, kozak. E, Gachiro, coś tam. <laughs> Azumarill kontra Sableye, także no e, tutaj przeciwnik no zaryzykował, tak, że nie mam Play Rougha. Na Play Rougha potrzebujemy sześć bublów, więc idziemy na to, żeby właśnie tu zbajtować przeciwnika. Mamy już nawet siedem, bo załadowaliśmy hydropompę, więc tutaj Ice Beam idzie. To by oczywiście pocisnęło Sableye'a, więc tutaj kolejny pewnie jego Shadow Sneak. Tutaj no Power Gem może by, no ale pewnie nie ma, może ma, ma tak, ma Foul Playa i Shadow Sneaka, więc no tutaj by nam Foul Play za dużo nie zrobił. Pozbyliśmy się jego drugiej tarczy. Także tutaj chyba ja starczuję swoją Azumarill, żeby w razie co, jeżeli tam z tyłu jest flyer, w razie co mieć tą Azumarill, właśnie już Ice Beam był gotowy. Tutaj e, Foul Play. Przeciwnik zauważył, że się zmieniłem, tak, bo nie zrobił Shadow Sneaka. Tu dobijamy przeciwnika naszym e, Venusaurem. Wchodzi Meganium i tak się zacząłem zastanawiać, dlaczego wszedł Meganium z na-, naładowanego e, Venusaura i mówię, na pewno ma z tyłu e, tego, e, jakiegoś wodnego Pokemona. Także tarcza, tutaj e, kolejny farm down z mojej strony, także dużo, dużo energii. Frenzy Plant wchodzi dosłownie e, w Azumarill i tutaj szybko, bo ta Azumarill żadnego babla nie zrobiła, więc wiedziałem, że ja szybciej naładuję się Shadow Ballem, niż ona dojdzie do hydropompy. No jeżeli może miałaby Play Rough, no Play Rough też w sumie by mi tak, by, by mnie nie dobił, także nie wiem, ile ten energii miał Venusaur, więc jak możliwe, że miał, miałem już, zanim on by doszedł do Ice Beama, bym miał po prostu Frenzy Planta, no ale tak pomyślałem, że tak będzie lepiej i wyszło mi to na dobre. Także tutaj Swampert. Swampertów to dzisiaj chyba na piętnaście walk to spotkałem chyba osiem albo dziewięć, więc każdy praktycznie Sludge Wave'a robił. Tutaj mały lag, ale tarcza oczywiście weszła. Także Chcemy pozbyć się jego tarcz. Tutaj także wymieniamy się po jednej ze stron tarcza za tarczę, chociaż ten Ice Beam no nie zrobiłby mu za dużo, ale no tutaj broni swojego Swamperta przeciwnik. Teraz na pewno oczywiście Sludge Wave, także no później wyczaiłem, że właśnie tak robiłem i wtedy szybka zmiana na Venusaura. Tu widzicie no super obrażenia przeciwko e, Swampertowi. Tu wchodzi e, Frenzy Plant. Teraz nie wiem, czemu przeciwnik tutaj zrobił e, <laughs> Power Up Puncha, bo <laughs> no to był chyba błąd, bo w tym momencie ja dochodzę do kolejnego Frenzy Planta, dobijam jego Mawile'a. On chyba nawet nie był Shadow, co? I jest SHIFTRY. Yy, a, to jest ostatnia walka, którą chyba przegrałem. Możliwe, że to jest ta walka. Byłem pewien generalnie, że przegram, <laughs> znaczy, że wygram. I no tutaj V-Play, Leaf Blade, także no myślałem właśnie, że przeciwnik pomyśli, że wejdę z powrotem. E, Azumarill, tu widzicie automatyczny swap z jego strony, żeby Hydro Cannon wszedł w e, naszego Marowaka. Także przyjęła tutaj Azumarill. Tutaj i tu chyba zrobiłem błąd, za szybko zrobiłem e, tego, tego Ice Beama. Nie doszedłem do mm, swojego Ice Beama, żeby tutaj zadać na SHIFTRY i te Fire Spiny tutaj lag. Myślałem, że to coś zrobiło, ale później jak obejrzałem ten odcinek, znaczy to nagranie jeszcze raz, to wiedziałem, że i tak bym przegrał, bo ten Bone Club no nie dobiłby Shiftry'ego, także no, został przerwany mój streak dziesięć zero. <laughs> Prawie, prawie tutaj mi się to udało. No ale no niestety, no nie można <laughs> wygrywać wszystkiego. Także to cztery jeden, jak widzicie tutaj, e, więc pięć zero i cztery jeden, bardzo, bardzo spoko. Także po dobraniu dwa tysiące czterysta pięć, także już generalnie bardzo, bardzo blisko rank dziewięć. Duże podziękowania dla Adamastera, bo no, główkowaliśmy nad teamem e, jednego wieczora dwa dni temu i no tak po prostu no, wyszedł, wpadł mu do głowy ten team. On oczywiście no, ma lepsze poki do P V P niż ja, <laughs> więc e, no, z tego co ja miałem tutaj skomponowaliśmy ten team. Bardzo, bardzo dobry, polecam. Oczywiście, no, jak widzicie, no wygrywa z teamem Kalewa, także zapraszam Was serdecznie na fanpage do Adamastera, tam właśnie są różne walki z jego teamami, jakieś porady, e, zostawcie jemu tam łapkę, polajkujcie, followujcie i oczywiście zapraszam też na moją grupę na Facebooku. E, link oczywiście macie podany w opisie, a ja no Jak najwięcej walk chcę Wam pokazać tak, żebyście widzieli czy moje kompozycje teamu, czy teamy przeciwników, żeby wiedzieć, jak przeciwnicy mniej więcej się zachowują, ile damage'u zadaje dany pok. Także to są takie, wiecie, do szkolenia, jeżeli oglądacie wszystkie odcinki, wszystkie walki. Także zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten odcinek. Jeżeli ktoś by chciał pomóc i wesprzeć mnie w tym, co robię, to oczywiście link w opisie macie podany do Patronite'a, bądź też do wspierania z YouTube'em. Z góry Wam za to dziękuję, a my widzimy się w następnym odcinku z Go Battle League. Cześć!